Cześć, nazywam się Aleksandra Chmielewska i powiem, w jaki sposób oznaczyć przedmiot umowy. Niejednokrotnie zadawaliście mi pytanie podczas konsultacji online, w jaki sposób powinien być oznaczony przedmiot umowy. Odpowiedź jest prosta. W precyzyjny sposób, nie ogólny i abstrakcyjny. Jeśli jest on zbyt mocno rozbudowany, możesz wykorzystać do tego załącznik i w nim określić szczegóły, a załącznik będzie stanowił integralną część umowy. Określ maksymalnie, jak jest to możliwe, szczegóły obejmujące przedmiot umowy i czynności, jakie powinny być wykonane, zanim podpiszesz umowę. Jeśli jest to rzecz ruchoma, która jest przedmiotem sprzedaży, należy najdokładniej ją opisać. Markę, model, numer seryjny, osprzęt, skazy, oryginalności, jaki jest stan, czy nowy, czy używany, kolor i wszystkie możliwe cechy, jakie posiada. Zrób zdjęcie i dołącz do umowy oraz dołącz dowód zakupu, który będzie wskazywał na legalność tego zakupu. Ponadto określ zobowiązania stron. Podstawowym obowiązkiem sprzedawcy jest przeniesienie na kupującego własności lub innego prawa. A jeżeli skutek nie następuje automatycznie, może wymagać dopełnienia dodatkowych czynności i wydania rzeczy. Jeśli umowa, której przedmiotem jest świadczenie usługi, opisz, na czym ma polegać ta usługa i do czego strony się zobowiązują. Szczegółowo określ, co wchodzi w zakres danej usługi, ilość, zakres, sposób świadczenia tej usługi, bowiem jest to umowa starannego działania i przejmujący zamówienie nie bierze na siebie ryzyka pomyślnego wyniku spełnianej czynności. Przykładowo, przeprowadzenie serii wykładów na szkoleniu bądź kongresie nie zawsze nosi cechy dzieła. Sam fakt, że zawarłeś bądź zawarłaś w umowie postanowienia dotyczące chociażby praw autorskich i nazwałeś taką umowę umową o dzieło, nie wystarczy do podważenia kwalifikacji tej umowy jako mającej za przedmiot określone czynności, a nie ich rezultat, jaki ma być osiągnięty. A umowa o roboty budowlane, którą okazuje się, że większość z Państwa zawiera w przypadku realizacji usług remontowych, wykończeniowych, budowlanych, malarskich i wszelkiego rodzaju tego typu. No nie jest to odpowiednio nazwana umowa, a w przeważającej części mamy do czynienia z umową o dzieło, w której przedsiębiorca zobowiązuje się do wykonania określonego rezultatu, który podlega obiektywnej ocenie według powszechnie sprawdzalnych kryteriów. Pamiętaj, jeżeli oznaczone w umowie świadczenie jest niewykonalne, Zobowiązanie w ogóle nie powstaje. Opowiem Państwu kazus wskazujący, jak istotne jest określenie, właściwe określenie przedmiotu umowy. Jaki jest skutek niedoprecyzowanego przedmiotu umowy lub braku zapisów, odpowiednich zapisów w umowie. Przedmiotem umowy było wykonanie strony W W W i wykonanie sklepu internetowego. Pani zlecająca przed podpisaniem umowy poprosiła o spotkanie potencjalnego wykonawcę, dokładnie, żeby dokładnie opisać, czego oczekuje. Pokazała strony, które jej się podobają i co z każdej z tych stron chciałaby, żeby znalazło się u niej. Wytłumaczyła, jakie zakładki chciałaby, żeby znajdowały się u niej na stronie, w jakich kolorach ma być strona, jak funkcjonować mają konsultacje online oraz jakie produkty zamieszczone będą w sklepie. Wskazała, że ma już wykupioną domenę, hosting, zdjęcia, teksty już gotowe są napisane do zamieszczenia na stronie. Pan wykonawca poczynił notatki, wycenił e, wartość dzieła trzykrotnie więcej aniżeli oferenci, którzy dotychczas składali jej ofertę. Po skonsultowaniu się z innym specjalistą podjęła decyzję, iż nie będzie ryzykować i podejmie akurat z tym współpracę, gdyż to jemu osobiście przedstawiała wymagania i oczekiwania, pokazała palcem na ekranie, czego oczekuje, wytłumaczyła, wskazała, z których stron co chce, żeby znajdowało się na jej stronie, także tu żadnej niespodzianki nie powinno być. Podpisali umowę, w której określili termin wykonania przedmiotu umowy, wynagrodzenie, wpłatę zaliczki, czas realizacji. Pan wykonawca nie przedstawił załącznika ze szczegółami, wszelkimi ustaleniami, które zostały już poczynione przez stronę. Wpłaciła w dniu podpisania umowę zaliczkę w umówionej wysokości, niecałe czterdzieści procent wartości przedmiotu umowy. Przesłała wszystkie dostępy do serwera, hostingu, zdjęcia, teksty, wszystko to, czym dysponowała. Z ustalonego umownie miesiąca zrobiło się pięć miesięcy. Ale co najważniejsze, pan wykonawca postawił stronę na swoim serwerze i przesłał tylko jakiś folder z informacją, że sama pani zlecająca ma sama sobie go postawić u siebie na serwerze. A faktura opiewała na dużo wyższe koszty, oczywiście o których nie była poinformowana. Koszty instalacji wtyczek przez innego wykonawcę, ponieważ okazało się, że ten nie umiał, nie potrafił zainstalować wtyczki. Koszty zamieszczenia regulaminu polityki prywatności wszelkich zgód na stronie, i to mówię tylko i wyłącznie o zamieszczeniu tych dokumentów, nie sporządzeniu, ponieważ sporządzała i dostarczyła je Pani zlecająca. W przypadku zarówno internetu, jak i konsultacji online tego typu strony są to dokumenty, które obligatoryjnie powinny znaleźć się na stronie. To nie są dokumenty, które można fakultatywnie zamieścić, o czym wykonawca powinien wiedzieć. Dodatkowe koszty, które zostały doliczone, to było koszty zamieszczenia opisów w sklepie internetowym do każdego z produktów, koszty zdjęć i grafik. Zatem zanim podpiszesz umowę, ustal. Ustal kwestie związane z dokumentacją RODO. Przetwarzanie plików cookies. To nie jest tylko i wyłącznie baner z informacją, że na tej stronie przetwarzane są pliki cookies. W maju tego roku zmieniły się przepisy prawne w tym zakresie. I w chwili obecnej obowiązkowe jest odpowiednie narzędzie, dzięki któremu możesz w każdej chwili wycofać udzieloną pierwotnie zgodę. Na mojej stronie w w w kropka mobilna prawniczka kropka p l możesz sprawdzić, o jakim narzędziu ja mówię. Hosting i domena. To Ty jesteś administratorem, to Ty jesteś właścicielem tych narzędzi. Gdyż skutek może być taki, że po pierwsze będziesz płacił takiemu wykonawcy tak zwane hostingowe. Będzie pobierał do cie-, od Ciebie dodatkowe opłaty. Drugie, zastosuje szantaż i zablokuje Ci dostęp na przykład do Twojej służbowej poczty elektronicznej na określony czas. Trudno w to uwierzyć, ale w czerwcu taka sytuacja miała miejsce, gdzie wykonawca strony internetowej zablokował pani zlecającej dostęp do jej służbowej poczty elektronicznej na kilka dni w celu wymuszenia zapłaty stu procent wynagrodzenia przed oddaniem przez niego swojego dzieła strony, czyli przed możliwością weryfikacji przez zlecającą i ewentualnej ocenie dzieła przed ostatecznym odbiorem. Musisz wiedzieć, że oddanie dzieła to nie jest to samo, co odbiór dzieła. Istotne jest również ustalenie kwestii związanych z nawigacją, płatnościami, podstronami, katalogi, system zarządzania treścią, optymalizacja i wiele, wiele innych. Zatem już chyba wiedzą Państwo, dlaczego tak istotne jest precyzyjne określenie przedmiotu umowy. Ustalenie i dokładne opisanie przedmiotu umowy uchroni Cię od ponoszenia dodatkowych kosztów, do, o których osoba zlecająca nie wie, podpisując daną umowę, a o których wykonawca Cię nie informuje.
Zatem jak widzisz, przedmiot umowy musi być precyzyjnie określony i nie bój się ustalać wszelkich szczegółów w załączniku, gdyż zapisy takie stanowią dowód poczynionych ustaleń. Jeśli masz wątpliwość, czy Ty oznaczyłeś w sposób prawidłowy przedmiot umowy, czy masz wątpliwość, że umowa, którą zaproponował Ci wykonawca, niekoniecznie ma precyzyjnie określony przedmiot umowy, napisz do mnie, napisz do mnie, a chętnie zweryfikuję i sprawdzę. Pomogę Ci. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, kliknij w miniaturkę, która pojawiła się na ekranie i obejrzyj film dotyczący istotnych terminów umowy. Zapraszam Cię serdecznie. Cześć!